Targi Sadownictwa i Warzywnictwa 2026 wystartowały. Będziemy dla Was relacjonować najważniejsze momenty z tego wydarzenia. Skąd Pan przyjechał?
Dzień dobry, z Krakowa.
Co Pana dokładnie sprowadza na te targi? Jaki jest cel główny?
Ciekawość. Tylko i wyłącznie tak naprawdę.
Czego jest Pan przede wszystkim ciekawy?
Czego jestem ciekawy? No postępu w tej chwili, jeżeli chodzi o warzywnictwo, o sprzęt, o to, w jaki sposób to się rozwija i w jakim kierunku idziemy.
Skąd Pan przyjechał?
Z Grójca.
Co Pana sprowadza dokładnie na te targi? Jaki jest cel główny Pana wizyty w Kielcach?
Ciekawość. To jest moja pierwsza wizyta.
Pierwsza wizyta.
Ciekawość po prostu. Chciałbym zobaczyć, co tutaj można znaleźć.
Co sprowadza Pana do Kielc?
A tak nie miałem co robić, powiem szczerze, i myślę sobie, a zadzwonię do brata, skoczymy, połazimy, co tam będziemy się nudzić w domu. Mróz taki 11 stopni było, wie pani?
Ja wiem, odczułam.
Poczuła pani? No ja tak grubo się ubrałem, mówię do brata, ubierz się, skoczymy, pobawimy się, fajnie jest. Popatrzymy sobie na ciągniki, chociaż dziadostwo straszne chińskie.
Czym się Pan dokładnie zajmuje?
Ja sadownictwo. Sadownictwo przeważnie czereśnie, morele, śliwki, pestkowe, wszystko te letnie odmiany.
Jaki jest cel główny Pana wizyty na tych targach?
No zobaczyć nowości, jakie są teraz wystawiane, ciągniki nowe, kombajny do zbioru wiśni, porzeczek.
Cel główny?
Cel główny, szukamy środków ochrony przed przymrozkami.
Skąd Pan przyjechał?
Z Wielkiej Brytanii, akurat z Londynu.
O kurczę!
Specjalnie na taką okazję.
Specjalnie tutaj?
Tak.
Który raz już Pan jest na tsw?
Jest pierwszy, ale największy w Europie, więc trzeba być.
Dlaczego przyjechaliście na targi do Kielc?
No, mieliśmy dużo czasu.
Co sprowadza Panie do Kielc?
Szukanie nowych rozwiązań do sadownictwa.
Jakich konkretnie, proszę Pani?
Może jakieś, nie wiem, nowe maszyny, bo tu jest sporo. Jakieś nowe nawozy.
Czym się Pani na co dzień zatem zajmuje?
Zajmuję się sprzedażą właśnie nawozów i środków ochrony.
Where are you from?
Oh, yeah, we are from Latvia.
What do you think about this event?
It's very good. We are third years, third times. I think every year we are in this big competition. I think it's very good.
Co sprowadza Państwa do Kielc?
Chcemy zdobyć ogólną orientację, co się dzieje w branży sadowniczej.
Czym dokładnie się Państwo zatem zajmują?
Jabłonie.
I mamy jeszcze siłę na to dzięki wsparciu oczywiście pracowników, którzy nam pomagają. A tu przyjechaliśmy jeszcze zdobywać wiedzę, żeby nie być do tyłu za tymi młodymi.
Co nas sprowadza? No, nowinki. Bardziej tam z firma Weremczuk nas interesuje, mamy parę rzeczy od nich i chcemy zobaczyć, jakie tam nowości mają, nie?
Na horyzoncie kolejne zakupy?
No, coś trzeba robić, jest jakiś tam już pomysł, coś nowego kupić, ale tak, no zobaczymy. No, interesuje nas na przykład coś nowego do wiśni, nie? Co tam wprowadzili, bo trzeba ograniczyć no, ludzi, bo nie ma z kim robić, tak? Czyli jakąś nową maszynę, tylko że to wszystko już kwestia pieniędzy. Mamy na przykład jedną z Weremczuka, któraś tam, nie wiem, jakieś koło 200 tysięcy, no teraz chcemy zobaczyć, co tam nowego będą mieli, nie?
Gdzie znajduje się pana gospodarstwo?
Gmina Sienno.
Skąd panowie przyjechali do Kielc?
Z Opola Lubelskiego.
I co was tu sprowadza? Jaki jest cel główny waszej wizyty w Kielcach?
No, przyjechaliśmy na wycieczkę tutaj, pooglądać maszyny, bo jesteśmy ze szkoły ogrodniczej, ale zajmujemy też się jakby całym rolnictwem, sadownictwo, rolnictwo, mechanizacja też jest nawet, kwiatki też. No głównie tyle, taka szkoła.
Kogo więc chcesz pozdrowić?
Chciałem pozdrowić mojego profesora, pana Rafała, nie będę mówił nazwiska, ale pozdrawiam pana Rafała.
My dołączymy się do tych pozdrowień.